Halo, halo, tu znowu Angielski Kącik i dzisiaj godzina 4:30, lotnisko Chopina w Warszawie. Za chwilę mamy samolot do Londynu, wybieramy się dzisiaj na mecz Ligi Europy.
Aj, spełnienie marzeń moje. Spełnienie marzeń Manchester United, Bodo Glimt.
Zobaczymy debiut Amorima na Old Trafford. Zobaczymy, jaki będzie wynik. Jedziemy z tym.
Lecimy.
Dobry, dzień dobry.
Jesteśmy już w Manchesterze z lekkimi problemami, bo bus nam się opóźnił o godzinkę chyba, albo godzinkę 15.
No jak nie lepiej, no to była ciężka droga.
Są takie korki, totalnie, no nic, tak ściśnięci siedzieliśmy, teraz czekamy na busika pod sam Old Trafford i już tam się widzimy.
Witamy, witamy.
Udało się, 19 godzina, także godzinka przed meczem, oczywiście w czasie lokalnym, a my co tutaj już mamy? Już kawałeczek Old Trafford, także idziemy sprawdzić, co mają w United Direct.
Ale to jest piękne.
Zobaczymy, co można kupić i jaka będzie kolejka.
O, ja myślę, że trochę wydam, no.
Ale na pewno z pustymi rękoma nie wyjdziemy na pewno, także zaraz się widzimy. Czy wy to widzicie? Boże święty, przepiękny jest Old Trafford, kolebka futbolu i to jest dla każdego fana piłki nożnej obowiązkowe miejsce do zobaczenia, tak samo jak San Siro, jak Bernabeu, jak Camp Nou. Nie wiemy, jak tutaj z nagrywaniem, postaramy się wam dać po prostu wszystko, co najlepsze, ale my też musimy się z tego cieszyć po prostu, że tutaj jesteśmy.
Tak jest.
Także zobaczymy, co będzie dalej, ale trzymajcie się i miłego oglądania.
Dobrze, także jesteśmy już w hotelu. Ten wyjazd był dosyć bardzo chaotyczny, dużo rzeczy się na to złożyło. Opóźnienia, powroty, korki i tak dalej, to nie jest ważne. Byliśmy na Old Trafford, siedzieliśmy na Stretford End, czyli na takiej bardzo mocno kibicowskiej trybunie. Atmosfera była przecudowna, naprawdę mówiąc szczerze.
Cudowna, cudowna.
Śpiewanie z kibicami po bramkach United, jakby świętowanie z nimi, to było coś fantastycznego. No oklaskiwanie zawodników, no to wiadomo, bo to już da się usłyszeć gdzieś w telewizji, ale poczuć to na własnej skórze to jest kompletnie inny level. O samym meczu 3-2 Manchester United wygrywa. Bardzo fajny mecz, jeśli chodzi o emocje na stadionie, to na pewno.
Mhm.
Ale tutaj nie powiedziałbym, że United kontrolowało w pełni tego spotkania.
Nie, ale to jeszcze właśnie więcej dało smaczku tego meczu i fajnie, że na taki mecz trafiliśmy, a nie na jakieś 0-0. No United strzela w pierwszej minucie, ogromny szał, potem jest szybkie 2-1 w plecy, a potem jest powrót na 3-2. No świetny był to mecz i świetny debiut Amorima u siebie.
Świetny, jeśli chodzi o grę.
Na pewno zapamiętam ten mecz dużo bardziej niż jakby było 0-0.
Właśnie, mówił sam już w wywiadzie pomeczowym, że jest po prostu zakochany w atmosferze Old Trafford, że przyjęli go jak swojego. No to widzieliśmy, to słyszeliśmy. Sami też skandowaliśmy nazwisko Amorima, szczególnie jedna przyśpiewka mi bardzo mocno zapadła w pamięć.
Oj, to jak?
Teraz cały czas ją mam w głowie.
Ja też, ja ją nucę od ostatnich 10 <clears throat> godzin. Ale może nie będziemy śpiewać.
Jest... Nie będziemy, zostawmy to.
<laughs>
Jak ktoś chce, to niech pisze sobie Ruben Amorim,
Coś takiego.
Ale ogólnie meczyk bardzo fajny, właśnie podobało mi się to, że wpadliśmy na 5 bramek aż i fajnie, że ta trzecia bramka też była na tą trybunę, gdzie my byliśmy, no bo co tam się działo, jaki był kocioł, to po prostu coś przefantastycznego.
Mhm.
Ja całego serca polecam Wam, nawet jeśli nie jesteście fanami United, nie wiem, Barcelony, Realu, no to tak jak mówiłem, no to jest kolebka futbolu, tutaj dzieją się rzeczy niesamowite. Sama nazwa wskazuje Teatr Marzeń, no i my to poczuliśmy, no bo to jest marzenie po prostu spełnione.
Jak najbardziej.
I teraz może wyróżnijmy sobie kilku zawodników, kto Ci się podobał z United, no bo o Bodo nie będziemy rozmawiać, bo nie mam nawet pojęcia, kto tam gra.
Dobrze, Manchester United na plus, no to ja jestem bardzo na plus zaskoczony Mountem, o którego myślałem, że będzie dużo gorzej, ale no tak jak widzę właśnie pod Amorimem trochę odżywa. No bardzo dobry mecz Hojlunda, ale no bo strzelił dwie bramki, dał asystę, więc nie można mówić, że zagrał słaby mecz, ale no jeszcze Amorim mówił, że trochę z niego trzeba jeszcze wyciągnąć, ale że dobrze progresuje i jest z niego zadowolony. Różniłbym Ugarte, bo chłopco trzymał środek pola, to jest niesamowite. Ja w ogóle ciężko mi powiedzieć o kimś słabym, bo jak zobaczyłem pierwszy raz na żywo tych, nie, może nie każdego pierwszy raz, ale większość tych zawodników zobaczyłem pierwszy raz w tych czerwonych, pięknych koszulkach, to, znaczy może nie pięknych jako koszulka, ale że z tym herbem, to od razu jakoś lepiej mi się na wszystkich patrzy. Na pewno, no, jakbym miał kogoś na minus dać, to Rashford z ławki malutko i Malacia, ale no wiemy, że on jest po bardzo, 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 bardzo długiej przerwie, dlatego za wcześnie, żeby kończąc jeszcze właśnie ten wątek, no na pewno na większy minus troszkę ten Rashford i Malacia, ale no on wraca po długiej kontuzji i naprawdę jeszcze z niego pożytek Manchester United może mieć.
Za wcześnie trochę wpuszczony.
Na plus jeszcze jakbym miał kogoś wyróżnić, to na pewno Mazraoui, ale to już go wyróżniamy po każdym meczu, ale naprawdę za 12 milionów to był cudowny transfer i chyba najlepszy w tym okienku według mnie. No i De Ligt trzymał, trzymał, trzymał tę drużynę, ale naprawdę no ja bardziej zwracałem uwagę, żeby przeżyć ten kibicowsko przeżyć ten mecz niż...
Tak, przeżyć po prostu, napełnić się tą atmosferą Old Trafford. Ode mnie no powiele, no bo wiadomo, że Mount zagrał bardzo dobre spotkanie. Hojlund dwoma bramkami też się jak najbardziej broni. Chciałem wspomnieć o De Ligcie, że to nie był jego idealny mecz, ale bardzo zaplusował mnie taką walką i takim no, boiskowym cwaniactwem i takim chamstwem. No widać, że to jest kawał chłopa na żywo, to też robi wielkie wrażenie. No i to było po prostu fajne do zobaczenia. Uważam, że zawiodła bardzo skuteczność, bo Manchester United w drugiej połowie mógł mieć z trzy bramki mógł dołożyć. Amad Diallo, Garnacho i Rashford miał jedną taką.
Garnacho przynajmniej trzy mógł, no.
Nie wiem, czy to mieliśmy nagrane, ale no, jeśli ktoś oglądał ten mecz, to na pewno wie, o czym mówimy. 3 punkty, na szczęście dla nas się wszystko udało, 3-2, ale tutaj jeszcze jedna okazja, żeby pokazać Wam to, co kupiliśmy.
Oj, no trochę kupiliśmy.
Trochę kupiliśmy, trochę pieniędzy zostawiliśmy, ale to zostawimy już dla siebie, żeby tutaj nie będziemy cen zdradzać.
Nie będziemy cen zdradzać.
Tanio, tanio nie było ogólnie w Anglii raczej ciężko z tymi cenami, funty tutaj Polakom zdecydowanie nie sprzyjają.
Tanio nie było.
Pierwsza rzecz, taki obreloczek do kluczy na prezencik, ale to nic takiego specjalnego, fajna pamiątka na pewno spod Old Trafford.
Drugą rzeczą, jaka znajduje się w naszej torbie, jest szalik z Alejandro Garnacho. Piękny szalik.
Trzecia rzecz, czyli coś, co lubię zbierać, szaliki, meczóweczki United Bodo. To nie jest z oficjalnego sklepu, tylko z targów ludzi kibicowskich, którzy po prostu stoją sobie przed sklepem.
Kibicowski.
Akurat w fajnej cenie udało się wyrwać, także bardzo fajny zakup.
I zanim przejdziemy do creme de la creme, jeszcze mamy tak.
Do wisienki na torcie, chociaż to też jest fantastyczne po prostu.
Krawat Manchesteru United, czarny, elegancki. Chyba pójdę w nim na studniówkę.
Myślę, że jak najbardziej możesz. Fajny jest, bo nie krzyczy jakoś Manchester United, tylko naprawdę taki całkiem spoko, formalny, także bardzo fajny zakup.
Tak jest. No i przechodzimy do wisienek, tak naprawdę.
Wisienek, dwóch wisienek.
Dwóch wisienek. Pierwsza rzecz, koszuleczka. Sezon, to jest replika z sezonu 94-95 bodajże.
Z sezonu Tak, wyjazdówka bardzo, bardzo ładna.
Ale coś pięknego do mojej kolekcji na ścianę, do rameczki, to będzie coś pięknego.
Tak, no i tutaj też na ściany do rameczki, tym razem ode mnie. Jedyny słuszny wybór w tym sezonie. Wyjazdóweczka świetna. No i na pleckach El Capitano Bruno Fernandes. Oczywiście wszystkie badże, stwierdziłem, że już zaszaleję, skoro jesteśmy. Nie wiadomo, kiedy taka okazja się powtórzy, oby jak najprędzej.
Mhm.
Ale po prostu musiałem, nie mogłem po prostu sobie odpuścić. Chciałem z Kobbie Mainoo, mówiąc szczerze, i z naszywką Ligi Europy nie udało się wyrwać ze względu na kolejkę, ale Bruno Fernandes też jest bardzo blisko mojego serca.
Jak najbardziej.
I na tym zakończymy tego vloga. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę i udostępniajcie to dalej, no bo jeśli myślę, że to się spodoba, no to też myślę, że będziemy mieli większą motywację tutaj po prostu przyjeżdżać do Anglii, pokazywać Wam. No i widzimy się chyba na podsumowaniu 13. kolejki Premier League, także trzymajcie się ciepło.
Oj, chyba tak.
Chyba tak.
Pa.
Na razie, pa.